Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i w dzisiejszym filmie opowiem wam historię o zbitej szklance przed odcinkiem. Ale oczywiście zanim przejdziemy dalej, zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, nie zapomnijcie o łapce w górę i jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić. No i jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. Dobra, w pierwszej gierce wyląduję sobie na farmie i spróbuję zebrać te dwie skrzynki na stodole. O, o, tutaj jest jakaś przepaść, tu jest pierwsza skrzynka, proszę bardzo. I w środku jest M K tylko, jak na razie. Jest taki ziomek tak w ogóle, który ma pompę, oczywiście. No może być ciężko to jest z nim wygrać. O, jeszcze ma C cztery, taki jesteś, tak? Dostał hita, ale ja też dostałem hita. Na szybko się uleczę i spróbuję go teraz podjechać. Czy on jest za tym? Tak, jest za tym. No, ma dosłownie, nie wiem, trzydzieści hapsa, albo nawet mniej. Spróbuję wbić na dach. Słyszę, że gdzieś tutaj biega, jeszcze jakiś inny ziomek tutaj biegnie chyba. Nie, on uciekł! To jest on. Dobra, zginął. Mamy go w końcu. Co on tutaj miał? Pompę na pewno. Oby tu była apteczka. Są bandaże, więc nie najgorzej. A, tu w ogóle jest ognisko. Czekaj, zapomniałem o ognisku, faktycznie. Gitara, spadam stąd. Po jakieś kolejne skrzynki i jedna powinna być tutaj przede mną. Tak, jest. Nikt jej nie zebrał. Super, jeszcze P M do tego. Dobra, kolejna skrzynia i M K lepsza. Super. Apteczka jeszcze, witam. I kolejna skrzynka tutaj w jaskini. To mi się podoba. I co tutaj będzie? Ale jest tu jakiś jeszcze ziomek, z tego co słyszę. Tak? Próbuję mnie teraz sobie z drugiej strony. No chłopie, gdzie ty jesteś? Tu jeszcze jakiś inny biegnie. Super, po prostu. No, teraz to hita dostałem. Pokonali się, więc ja tutaj spróbuję zabić tego ostatniego. Uciekł! Najgorzej. Nie będę leciał za nim, po prostu się uleczę na spokojnie. On wylądował tutaj przede mną. Z tego co widzę. Okej, jeszcze helikopter przyleciał. No super, gościu. Dobra. Pan ryba. Leczy się tutaj. No ryba, wychodź stąd. Dostał hita. Mamy kolejnego fraga. Co on tutaj miał? O, ktoś jeszcze do mnie strzela. No jest przypał. Bo ja mam mało generalnie hapsa. Dobra, leczę się na faście. Czy on tu biegnie? Tak, biegnie tu. Dostał trochę. Mamy kolejnego fraga. Wow, ale mi teraz dobrze idzie. Dobra, wszystko sobie teraz załaduję. Coś tam jeszcze ciekawego było? Chyba nie, oprócz snajperki. Snajpa jest spoko rzeczą. Tą jedną poduszkę wyrzucam i lecę teraz dalej. O, ktoś jeszcze do mnie z pleców strzela.
No nie, naprawdę, naprawdę nie trafiłem go. No dobra, w tej gierce wyląduję sobie na takiej spokojnej miejscówce, ponieważ chcę wam opowiedzieć, co się stało dzisiaj z moją szklanką. Więc może zacznę od tego, że jest taki słoneczny dzień, dwadzieścia stopni, więc postanowiłem, że przewietrzę sobie pokój i uchylę okno. Wszystko fajnie, pokój się wietrzy, ja się tam przygotowuję do nagrywania i nagle stwierdziłem, dobra, teraz nagrywam, gierka jest już włączona, wszystko przygotowane, więc postanowiłem zamknąć okno. A oczywiście na parapecie stała moja szklanka. I ja tak jakby machnąłem sobie ręką po tym, jak zamknąłem okno i oczywiście szklanka poleciała na dywan, na podłogę i niestety się zbiła. A to nie była taka zwykła szklanka, ponieważ jak wlewało się do niej jakiś ciepły napój, jakieś po prostu ciepłe picie, typu herbata gorąca, to ona się nie nagrzewała, ponieważ miała próżnię w środku czy jakoś tak i można było normalnie złapać i ona nie była gorąca. Więc to była taka fajna szklanka. No i niestety musiałem machnąć ręką i się stłukła. I jeszcze na dodatek stało się to idealnie przed odcinkiem, więc postanowiłem, że wam to po prostu opowiem. No i to jest cała historia. O, czy ja to dobrze słyszę? Tak jest, to jest lepsza skrzynka i to mi się podoba. Witam, może jakaś fajna rzecz? E, pistolet, naprawdę. Co tam się dzieje? Czy to jest jakaś bitwa na wysokości? No jasne, że tak, dobra. To oczywiście, że kolapsuje to. Tylko czy dam radę? Muszę dać radę. Szybko, szybko, szybko. Ej, na czym to się trzyma? A to i po środku jeszcze. Okej, czy on spadnie teraz? Musi spaść. Pierwszy frag zrobiony, a drugi jeszcze coś? Nie. Nie ma drugiego fraga. To oczywiście ja się tam wbijam do środka, a on jeszcze do mnie strzela. To niezły agent. No nie, odbiłem się nie tak jak chciałem. Słabo. Pode mną jest chyba. Gdzie te itemy spadły w ogóle? Tutaj jest trochę. Na dole jeszcze jakieś macy. Tutaj jeszcze snajperka. Biorę ją. On jest nade mną? Nie, nade mną nie. Pode mną jednak. Dostał trochę. Gdzieś tutaj pije potki. Siema. Mamy go. Ja też trochę hapsa straciłem, ale frak jest zrobiony. Zakładam, że ktoś może być na agencji jeszcze. Chociaż na razie jest pusto. Na szybko sobie jeszcze wymieniam helikopter. Tylko żeby pomagierzy do mnie nie strzelali. Ajajaj. Oni mają naprawdę dobrego cela. Strzela do mnie jakiś gracz, tylko ja jeszcze nie wypiłem potek. Zabuduję się. Chociaż z jednej strony. Patrzcie, on mnie tutaj podjeżdża już. Siema. Czy dostanie trochę hapsa? Nie, nie dostanie hapsa. Dostał hapsa jednak.
Nie, jeszcze z pleców do mnie strzelają. No jest przypał, ponieważ ledwo co przeżyłem. O, mam tu gościa, a ja oczywiście nie mam amunicji. No, ile tu jest tych przeciwników? W T F? Dobra, zrobiłem sobie fraga na jakimś ziomku, który strzelał z daleka. No, jest już nade mną. No, dostał już hity, zostało mu dziesięć H P. Stwierdziłem, że jak od tej strony leci bus, to ja też polecę na zalew zastoju. I postaram się wylądować na tym budynku na lewo, ale może być tutaj dużo osób, niestety, więc jednak muszę gdzie indziej zlutować. Okej, mam C cztery, to może być spoko, jakbym tam wleciał na górę. Bo już słyszę kroki. O, o, jest tutaj ziomek? Tak, widziałem go. Widzicie? Jest za samochodem. Nawet dwóch. Dostał hita? Nie! Dobra. No jest ciężko, ponieważ ja nie mam broni żadnej. Tu jest jeszcze jakiś gościu. Czy ja teraz zginę? Nie, on sobie poszedł, dobra. Okej. Pierwsze itemki zdobyte. Jeszcze jest skrzynka nade mną. Kolejna. I M K do tego. Nawet niebieska. Tylko nie ukrywam, że brakuje mi trochę pompy, no bo bez pompy na blisko. Jedynie P M mógłby tutaj być git w tym wypadku. Dobra, skrzynka kolejna. I też brak pompy. Tu jest chłop chyba na lewo, co nie? No wychyl tutaj, dawaj. Nie wychyli. Dostał trochę. Mamy go. Jest. I on miał pompę. Kolejnego mam. Co on tu jeszcze miał? Na pewno wabiki. I to chyba wszystko. Ale się tam strzelają w ogóle na lewo chyba. I tam, i tam, wszędzie. Jest tu gościu. Na lewo. Na górze gdzieś? Nie. Pode mną. Nie, dostał. Naprawdę? Taki chłop mnie zabił. Wiesz, on na kucaka mnie podjeżdżał. No i słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że historia o szklance wam się podobała. Mi niestety nie, ponieważ straciłem szklankę, ale nieważne. Oczywiście widzimy się już jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Pa pa, no i cześć!